Znalazłem się w uroczym małym sklepie importowym, zaledwie rzut kamieniem od Piccadilly Circus, położonym w samym sercu Londynu. Nie miałem żadnej konkretnej misji, po prostu przeglądałem szereg ciekawostek zdobiących półki. Witaj, Nicholas. Znajomy kobiecy głos zawołał imię, którego nie słyszałem od dłuższego czasu. Odwracając się, znalazłem się pod spojrzeniem pary brązowych oczu, które wciąż miały moc przyspieszania bicia mojego serca. To niezwykłe, jak zalew emocji może pochłonąć cię w ciągu zaledwie kilku chwil. W mojej klatce piersiowej pojawiło się drżenie, mieszanka zaskoczenia, dezorientacji, przelotne pragnienie objęcia tej kobiety, tylko po to, by ostatecznie osiąść na zimnej goryczy. Przytrzymałem jej spojrzenie przez coś, co wydawało się wiecznością, ale prawdopodobnie trwało tylko kilka sekund. Witaj, Tiffany. Co za niespodzianka, odpowiedziałem, kierując swoją uwagę z powrotem na półki, nie mając szczególnej ochoty na rozmowę, ale w pełni zdając sobie sprawę, że było to nieuniknione. Tiffany nie należała do osób, które zostawiają rzeczy niedopowiedziane. Masz chwilę do stracenia? Może skusisz się na filiżankę kawy i będziemy mogły nadrobić zaległości, zasugerowała żartobliwie Tiffany. Wątpię, Tiffany. Chociaż mam czas, nie jestem pewien, czy mamy wiele do omówienia. Powiedziałem wprost. Nie interesowało mnie przedłużanie uprzejmości z kobietą, która wywróciła moje życie do góry nogami. Wiedziałem, że będzie się upierać, ale będzie musiała na to zapracować. Westchnęła cicho, po czym powiedziała błagalnie. Proszę, Nicholas, naprawdę chciałabym porozmawiać, a nawet poczęstuję cię nawet kawą. Wpatrywałem się w nią pustym wzrokiem przez chwilę, zanim ustąpiłem. Bardzo dobrze. Ale mów mi, Nicky, Nicholas to imię, które zostawiłam za sobą, nalegałam. Lekko przewróciła oczami, a jej ton zabarwiony był nutą arogancji, gdy odpowiedziała. Wierzę, że zasłużyłam na prawo do nazywania cię Nicholasem, jeśli tak zdecyduję. W porządku, Bubbles. Niech ci będzie po twojemu, odparłem z nutką goryczy w słowach. Jej opanowanie wyraźnie osłabło na wzmiankę o czułym przezwisku, które dawno pogrzebałem wraz z naszą przeszłością. W szczęśliwszych czasach podkradałem się do niej, obejmując ją ramionami i drażniąc się z nią. Żartobliwym, skomlącym tonem często mówiłem: chodź na górę, Bubbles, i daj mi trochę miłości. Jestem zdesperowany, Bubbles. Potrzebuję cię. Proszę, Bubbles, rozbierzmy się. Jak można się było spodziewać, wrzasnęła i odpowiedziała ze śmiechem. Odejdź, zboczeńcu. Nie będziesz się kochał, dopóki nie będę gotowa. Idź się ochłodzić zimnym prysznicem, ty chamie. Te żartobliwe wymiany zdań często przeradzały się w gonienie jej po domu lub spryskiwanie spryskiwaczem kuchennym. Wszystko to było w dobrej zabawie i oboje ceniliśmy sobie te chwile. To były naprawdę wspaniałe czasy.
Gdy zaczęła się denerwować, zatrzymała się i przez chwilę cicho rozmyślała. Rozumiem, o co ci chodzi, Niki. Mruknęła cicho, z nutą smutku w głosie. Byłem zaskoczony jej reakcją, wyczuwając, że w jej poddaniu się było znacznie więcej, niż mogły przekazać zwykłe słowa. Zdecydowanym krokiem podeszła do lady i zwróciła się do właściciela w zupełnie nieznanym mi języku. Drobna Azjatka za ladą spojrzała na mnie, skinęła głową z powagą, a następnie gestem poprosiła, byśmy poszli za nią do małego baru kawowego schowanego na tyłach sklepu. Czekały tam na nas dwa skromne stoliki, każdy otoczony wiklinowymi krzesłami. Wybrałyśmy stolik, zajęłyśmy miejsca i wkrótce uśmiechnięta kobieta wróciła z dwiema parującymi filiżankami kawy. Bez zastanowienia Tiffany wybrała krzesło naprzeciwko baru i ściany, podczas gdy ja instynktownie przesunąłem się wokół stołu, aby zająć krzesło ustawione w kierunku drzwi. Wyglądało na to, że pamięć mięśniowa była niezachwiana. Była to rutyna, którą powtarzaliśmy niezliczoną ilość razy w ciągu 24 lat naszego małżeństwa. Zawsze musiałem stać przodem do drzwi, pozostałość po tiku nerwowym nabytym podczas służby w Wietnamie. Pomimo upływu czasu wciąż trzymaliśmy się naszych rytuałów. Sądząc po nikłym, zaciekawionym uśmiechu, który na chwilę zagościł na twarzy Tiffany, wierzę, że oboje to zauważyliśmy. Na dłuższą chwilę ogarnęła nas cisza i pomimo moich najlepszych starań, by się jej oprzeć, moje myśli powróciły do ostatniego razu, kiedy widziałem tę niezwykłą kobietę, która kiedyś była moją żoną. Mieszkaliśmy w przytulnym miasteczku Connecticut i wierzyłem, że nasze małżeństwo jest szczęśliwe. Jednak w ciągu kilku miesięcy moja żona wydawała się coraz bardziej odległa. Chociaż codziennie wchodziliśmy w interakcję, wyczuwałem rosnącą między nami przepaść. Pomimo moich wysiłków, by to zignorować, podwoiłem moje próby ponownego nawiązania z nią kontaktu, starając się przywrócić ją do naszego wspólnego szczęścia. Dwójka naszych dzieci wyfrunęła już z gniazda, wkraczając w dorosłość. Scott, nasz najstarszy syn w wieku 23 lat, niedawno ukończył college. Ożenił się z uroczą kobietą o imieniu Sherry podczas ostatniego roku studiów i oboje dojeżdżali ze swojego małego domu w New Jersey do pracy w Nowym Jorku. Ich miłość była namacalna i inspirująca. Nasze młodsze dziecko Molly, energiczna 21-latka, była moim oczkiem w głowie. Szczególna więź między ojcem a córką. W czasach licealnych była nie lada gagatkiem, ale już na drugim roku studiów osiągnęła dojrzałość i wkrótce ukończyła studia licencjackie z licznymi wyróżnieniami na liście dziekanów. To było objawienie. Pochłonięty redagowaniem nadchodzącego artykułu dla jednego z magazynów mojego pracodawcy, otrzymałem niespodziewany telefon od mojej żony.
Cześć, Nicolas, tu Tiffany. Czy byłbyś dziś na lunchu? Wiem, że to krótki termin, ale pomyślałam, że fajnie byłoby oderwać się od naszej rutyny. Nie mogłem powstrzymać podekscytowania. Oczywiście, kochanie, to brzmi cudownie. Tak się cieszę, że zadzwoniłaś. Masz na myśli jakieś miejsce, czy to ja mam dokonać wyboru? Spotkajmy się w Cafe Paris za, powiedzmy, 45 minut? Czy to ci odpowiada? Zapytała Tiffany. Jej ton był opanowany i profesjonalny. Choć pozostała nutka dystansu, czułam, że to krok we właściwym kierunku. Byłem przepełniony radością i optymizmem co do odwilży w naszym związku. Będę tam z dzwoneczkami. Powinnam się trochę wystroić? Zażartowałem, próbując rozładować nastrój i wyrazić swoją radość. Proszę bardzo, odpowiedziała, a w jej tonie zrakło rozbawienia. W porządku, do zobaczenia o 12:15. Dzięki, kochanie, to wiele znaczy. Kocham cię, powiedziałem, wstając od biurka z szerokim uśmiechem i sięgając po kurtkę. Dobrze, do zobaczenia wkrótce, odpowiedziała prosto. Pospieszyłem do samochodu i pojechałem na drugi koniec miasta, by spotkać się z moją ukochaną żoną na lunchu. Ten prosty gest napełnił mnie nieopisaną radością. Gdy wszedłem do kawiarni, zauważyłem ją przy stoliku, popijającą kieliszek wina. Wyciągnąłem rękę, dotknąłem jej ramienia i pochyliłem się, by ją pocałować, ale spotkałem się tylko z lekkim odwróceniem głowy i ofiarowaniem policzka. Z perspektywy czasu ten gest powinien wiele mówić. Z głupkowatym uśmiechem przywitałem ją. Cześć, ślicznotko. Gotowa na naszą randkę? Śmieję się lekko, odpowiadając, najpierw zamówmy, a potem możemy porozmawiać. Gdy składaliśmy zamówienia, wdała się w pogawędkę o swoich projektach tłumaczeniowych International Trade Inc., firmie importowo-eksportowej, w której pracowała jako specjalista językowy. Słuchałem jej uważnie, choć zacząłem odczuwać niepokój. Widać było, że jest zajęta. Ledwo tknęła swoje jedzenie. Kiedy naczynia zostały posprzątane, nalegała na zapłacenie rachunku swoją służbową kartą kredytową, zapewniając mnie, że jej szef wiedział, że zaprosiła mnie na lunch. Przez dłuższą chwilę milczała, ze wzrokiem skierowanym w dół. Gdy już miałem zapytać o jej zachowanie, podniosła wzrok i spojrzała mi w oczy z poważnym wyrazem twarzy. Nicolas, nie ma łatwego sposobu, by to powiedzieć, zaczęła, a jej głos lekko zadrżał. Miałam romans przez około 8 miesięcy. Kocham go i chcę rozwodu. Oszołomiony, zszokowany i całkowicie zdruzgotany, siedziałem w milczeniu, niezdolny do sformułowania spójnej odpowiedzi. W jednej chwili mój świat rozpadł się na milion kawałków.
Pomimo okropności, których byłem świadkiem w czasie wojny, nic nie mogło mnie przygotować na ten wstrząsający cios. Czułem się całkowicie złamany, zagubiony w otchłani rozpaczy. Nie mogłem myśleć, nie mogłem mówić, ogarnęło mnie przytłaczające poczucie straty. Następnie wyjawiła, że jej ukochany był niewiarygodnie bogaty, w rzeczywistości był miliarderem i że wszystkie wydatki związane z rozwodem zostaną pokryte przez niego. Biorąc pod uwagę jego znaczne bogactwo, nie mieli zamiaru szukać żadnych aktywów po rozwodzie. Mogłem zatrzymać wszystko. Niejasno pamiętam, jak wspomniała coś o zachowaniu mojego skromnego majątku, czemu towarzyszył pogardliwy gest. Choć wiedziałem, że to mówi, jej słowa nie docierały do moich uszu. Czułem się tak, jakbym był uwięziony w tunelu, obserwując ruch jej warg i nie słysząc ani jednego dźwięku. Każde słowo wydawało mi się jak dzwon zwiastujący zbliżającą się zagładę. Kontynuując, nalegała. To jest naprawdę to, czego pragnę, Nicholasie, i w interesie nas obojga będzie, jeśli nie będziesz się temu sprzeciwiał. Opór tylko przedłuży agonię z tym samym nieuniknionym rezultatem. Dziś wieczorem wyjeżdżam z nim do Europy i wrócę dopiero po sfinalizowaniu rozwodu. Proszę pozwól, aby to się odbyło bez ingerencji. Zawsze stawiałeś na pierwszym miejscu moje szczęście, a to jest coś, co przyniesie mi ogromną radość. Skontaktuję się z dziećmi, gdy już zadomowię się w Paryżu. Ich reakcja jest niepewna, ale nie musisz się tym martwić. Z tymi słowami wstała ze swojego miejsca i opuściła moje życie, pozostawiając mnie siedzącego z niedowierzaniem, zmagającego się z oszałamiającą rzeczywistością tego, co właśnie się wydarzyło. Następstwa odejścia mojej żony były wstrząsające, zwłaszcza jeśli chodzi o przekazanie wiadomości naszym dzieciom. Były tak samo zszokowane i zranione jak ja. Ponieważ Tiffany nie zdołała się z nimi skontaktować, musiałem sam przekazać im tę druzgocącą wiadomość. Ku mojemu przerażeniu spotkałem się nawet z oskarżeniami o nieuczciwą grę, a niektórzy sugerowali, że skrzywdziłem ją i pozbyłem się jej ciała. Kolejne miesiące były koszmarem, wypełnionym gorzkimi kłótniami i bolesnymi poszukiwaniami duszy, gdy moje dzieci i ja zmagaliśmy się z konsekwencjami. Desperacko szukając odpowiedzi, dyskretnie zebrałem informacje o nowym partnerze Tiffany z jej miejsca pracy i przeszukałem internet w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu po nim. Na szczęście natknąłem się na kilka ich wspólnych zdjęć, które rozwiały wszelkie podejrzenia o mój udział w jej zniknięciu. Co ciekawe, jej obecność była wyraźnie nieobecna na tych zdjęciach, co wskazywało na pragnienie prywatności w ich związku.
Po roku zawirowań powoli zacząłem odbudowywać swoje życie i odzyskiwać poczucie celu. Nawiązując kontakty z niezadowolonymi byłymi współpracownikami Tiffany, odkryłem szokujące rewelacje. Kierownictwo wyższego szczebla było współwinne ukrywania jej romansu, kierując się interesami finansowymi swoich powiązań biznesowych z firmami jej kochanka. Dowiedzenie się, że jej schadzka miała miejsce w godzinach pracy na terenie firmy, było ostatecznością. Podjąłem kroki prawne przeciwko jej pracodawcy, a teraz żyję wygodnie z ich ugody, szukając zemsty za ból, który spowodowali. Minęły 3 lata od tamtego fatalnego lunchu i oto siedzę naprzeciwko mojej byłej żony w miejscu publicznym, odczuwając mieszankę emocji, gdy kontempluję zakręty losu, które doprowadziły nas do tego miejsca. Pomimo jej wciąż uderzającego wyglądu, starannie wystylizowanych ubrań, nieskazitelnych włosów i nienagannie nałożonego makijażu, w jej oczach czaiło się zmęczenie, smutek. Te niegdyś żywe, brązowe oczy, które zawsze podziwiałem, teraz wydawały się pozbawione życia. Tam, gdzie kiedyś tańczyły z radości i ekscytacji, dziś były matowe, zgaszone. Szczęście zdawało się wciąż jej umykać. Dobrze wyglądasz, Nicholasie. Niki, zaczęła rozmowę, jej ton był niezdecydowany. Może szczuplej i trochę bardziej muskularnie. Dzięki, odpowiedziałem po prostu, pozwalając jej przejąć inicjatywę. To była jej arena, chciała tej rozmowy. Trudno uwierzyć, że nasze drogi skrzyżowały się tutaj, w Londynie. Jakie są szanse? Kontynuowała, szukając okazji. Tak, raczej mało prawdopodobne, odpowiedziałem, odpierając jej próbę. W mojej nowej roli wykonywałem wiele tłumaczeń, a nawet nauczyłem się kilku nowych języków. Upierała się, szukając powiązania. To zawsze był jeden z twoich niezwykłych talentów. Jesteś niesamowicie utalentowaną i piękną kobietą, przyznałem w końcu, przerywając ciszę. Nagle spojrzała w dół, a w jej oczach pojawiły się łzy. Dziękuję, wyszeptała. Nie otrzymuję już żadnego uznania. Nie jestem nawet pewna, czy ktokolwiek pamięta o moim istnieniu. Pomyślałbym, że twój partner będzie chciał pochwalić się tobą przed światem, zauważyłem, próbując ją pocieszyć. Nigdy nie uznał za stosowne się ze mną ożenić. Jestem tylko wygodnym towarzyszem, który zna kilka języków. Kiedy chcę komuś zaimponować, wystawia mnie, bym go zabawiała i rozmawiała w jego ojczystym języku. Amerykanka w średnim wieku, która mówi wieloma językami, jest przewodnikiem wycieczek i chętnie angażuje się w intymne spotkania, jest najwyraźniej rzadkim towarem. Stałam się niczym więcej niż cenną eskortą, wyznała, a jej głos zabrzmiał smutkiem.
Dlaczego po prostu nie wyjedziesz? Wsiądź do następnego samolotu i wynoś się stamtąd. Wybuchnąłem, a moja frustracja aż kipiała. To skomplikowane, odpowiedziała, jej ton zabarwiony rezygnacją. Prowadzę bardzo wygodne życie, ale jestem pod stałą obserwacją. Ucieczka byłaby dla mnie niezwykle trudna. Mogę teraz z tobą rozmawiać tylko dlatego, że przypadkowo się spotkałyśmy i nie opuściłam sklepu. Poza tym Kelly, właścicielka, jest moją przyjaciółką, która pomaga mi, gdy muszę się na chwilę ukryć. To brzmi jak koszmar. Ale ostatecznie to twoja decyzja, przyznałem, próbując zamaskować moje zaniepokojenie. Dobra, zmieńmy temat. Dlaczego nigdy nie skontaktowałeś się z dziećmi? Miałem cholerny problem z przekonaniem ich, że nic ci nie zrobiłem. Były zdruzgotane, gdy nigdy się nie odezwały. Jej wyraz twarzy stał się jeszcze bardziej ponury. Nie mogłam, wyjaśniła, a jej głos był przepełniony smutkiem. Tamtego popołudnia odleciałam prywatnym odrzutowcem i wszystkie więzi z moim dawnym życiem zostały zerwane. Jak już wspomniałam, jestem pod stałym nadzorem. Nagle pochyliła się do przodu, napotykając moje spojrzenie. Nicholasie, nie potrafię wyrazić, ile nocy spędziłam samotnie w luksusowym domu w jakimś egzotycznym miejscu, żałując, że wciąż nie jestem obok ciebie w naszym domu w Connecticut. Boże, tęsknię za tobą i za tym, co mieliśmy. Poczułem, że wracam do starego wzorca, instynktu, by naprawić wszystko dla Tiffany, by uczynić ją szczęśliwą. Ale gdy poczułem znajome pociągnięcie, zatrzymałem się gwałtownie. Poczekaj, wtrąciłam, unosząc ręce w geście poddania się. Nie mogę naprawić za ciebie twojego życia. Co ważniejsze, nie naprawię twojego życia. Jak śmiesz siedzieć tutaj i narzekać na swoje okoliczności? Sama to na siebie sprowadziłaś. Dokonałeś wyborów, które doprowadziły cię tutaj. Niezliczone osoby, na których mi zależy, zostały zmuszone do poruszania się w sytuacji, którą dla nich stworzyłeś. To nie był ich wybór, ich pragnienie ani ich dzieło. Ich życie zostało nieodwracalnie zmienione z powodu decyzji, które podjąłeś bez ich zgody lub rozwagi. Minęły ponad 3 lata, odkąd ostatni raz się spotkaliśmy, a już wszystko kręci się wokół ciebie. Cholera, jestem już wyczerpany. Czy zdajesz sobie sprawę, że nawet nie zapytałeś o własne dzieci? Co to za matka? Żebyś wiedziała, jesteś teraz babcią. Scott i Sherry mają piękną córeczkę, która za kilka miesięcy skończy 2 lata. Nazywa się Christine Long. A Molly, twoja córka, pamiętasz ją? Za 6 miesięcy zamierza poślubić wspaniałego mężczyznę o imieniu Lester. Wciąż ma nadzieję, że będziesz na ślubie, ale to trudne, gdy nie możemy się z tobą skontaktować. Może wyślę zaproszenie tutaj. Gdy emocje zaczęły mnie przytłaczać, poświęciłam chwilę na uspokojenie oddechu, ale wrota się otworzyły i cały zakopany gniew i ból wypłynęły na powierzchnię. A co do mnie?
Czym sobie zasłużyłam na takie traktowanie? Zażądałam. Mój głos drżał z emocji. Kochałam cię każdym włóknem mojej istoty, wszystkim, co miałam do zaoferowania. A ty jak mi się odwdzięczyłeś? Odrzuciłeś mnie bez pożegnania. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie przeprosiłeś za wrak, który zostawiłeś w moim życiu? Więc nie siedź tam i nie zgrywaj ofiary. Zniszczyłeś wszystko, straciłeś nas, straciłeś mnie. Szukasz współczucia? Nie znajdziesz go tutaj. Straciłeś ten przywilej 3 cholerne lata temu w małej kawiarni w Connecticut. Byłam na skraju wybuchu burzy, odzwierciedlając jej odejście 3 lata wcześniej, kiedy niebiański głos, któremu towarzyszył wyraźny angielski akcent, przebił się przez gorące napięcie. Niki, nie mogę cię zostawić samego na 5 minut, żebyś nie oczarował jakiejś pięknej kobiety. Przysięgam, powinnam zbić cię na cholerną miazgę, zażartowała, a jej zielone oczy błyszczały złośliwie. Nawet nie zauważyłem przybycia Isabelli pośród mojej tyrady. Uśmiechnęłam się ciepło i przedstawiłam je sobie. Cześć, kochanie. Isabello, chciałbym, żebyś poznała Tiffany, moją byłą żonę. Tiffany to jest Izabela, moja przyjaciółka. Tiffany, wciąż otrząsając się z mojego wcześniejszego wybuchu, stanęła teraz twarzą w twarz ze swoją zastępczynią, starając się zachować spokój. Isabella wyciągnęła rękę w geście przyjaźni i przywitała Tiffany z uśmiechem. Bardzo się cieszę, że cię poznałam, Tiffany. Nicky często o tobie wspominał, choć obawiam się, że nie zawsze w najlepszym świetle. Ale przypuszczam, że powinienem ci podziękować za uwolnienie tego uroczego awanturnika i danie mi szansy na przekonanie go do siebie. Potrafi być kłopotliwy, ale powoli uczę go porządku w domu. Z figlarnym spojrzeniem na mnie, Isabella czule pogładziła moje ramię i dodała: Niki, mój żądny przygód Amerykaninie, obawiam się, że musimy już iść, jeśli chcemy zdążyć na pociąg do Eli. Przepraszam za przerwę, ale czas nagli. Poklepałem uspokajająco nogę Isabeli i powiedziałem: nie martw się, moja słodka. Właśnie skończyłem. Następnie, zwracając się do Tiffany, która wciąż wydawała się walczyć, powiedziałam łagodnie: musimy już iść, ale dziękuję za kawę i możliwość nadrobienia zaległości. Przekażę twoje pozdrowienia dzieciom i powiem im, że je kochasz, nawet jeśli to może być naciągane. Z uprzejmym uściskiem dłoni dodałem: naprawdę mam nadzieję, że pewnego dnia znajdziesz szczęście, Tiffany, chociaż myślę, że szukasz w niewłaściwych miejscach. I dziękuję za te 23 dobre lata. Mimo wszystko były one dla mnie w większości szczęśliwe i jestem za to wdzięczny. Żegnaj, Tiffany.
Tiffany pozostała w pozycji siedzącej, a jej wyraz twarzy odzwierciedlał szok, który odczuwałam 3 lata wcześniej. Isabella i ja przeszliśmy przez tętniące życiem ulice Londynu, aby złapać nasz pociąg. Nie pytała o spotkanie, ale wyczułam, że zrozumiała wystarczająco dużo, by zrozumieć, że nie było to radosne spotkanie. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem wolność. Tak, w odpuszczeniu była wolność, a może nawet odrobina szczęścia.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i polub ten film. Do zobaczenia wkrótce.